No i co, wyjeżdżamy z toru, lecimy teraz na myjkę, musimy umyć brykę. Przy okazji zobaczymy, co trzeba zrobić, tak? Trzeba pokręcić śrubkami trochę.
Jedziemy prosto na zawody, mamy nadzieję, że dużo przy motocyklu nie będzie do roboty. I tyle. I jedziemy.
No to jedziemy. Pozdrawiam Was serdecznie. Bang!
Yo.
Mniami, mniami.
Zakończyliśmy właśnie zawody w Hiszpanii. Tor był bardzo trudny, nie spodziewałem się, że aż tak da wszystkim w kość. Z belek wyszła żywica, było strasznie ślisko, okorowały się.
Szyny były złe.
To wszystko przeniosło się na kamienie, to spowodowało, że tor był, można powiedzieć, czasami nieprzejezdny.
Podwozie też było złe.
W pierwszym biegu poszło mi fatalnie, byłem 14. Po kilku ogromnych glebach gdzieś tam spadłem ze środku trasy. W drugim biegu już lepiej, startowałem z pierwszej linii, udało mi się wygrać start, przeprowadziłem przez półtorej kółka, co dało mi fajnego kopa. No niestety później jeszcze kilka błędów się wkradło i dojechałem 10. W ostatnim wyścigu szczęśliwie na siódmej pozycji z drugiej linii start, przedarłem się szybko do przodu, no i zakończyłem trzeci wyścig na siódmej pozycji, to jest moje najlepsze jak do tej pory miejsce. Po pierwszym biegu nie spodziewałem się, że tak dobrze mi pójdzie. Właśnie wracamy do Luisa, do Roses na zgrupowanie i później do Budapesztu po 2 tygodniach, także trzymajcie kciuki i obserwujcie. Pozdro.